Być może znasz to uczucie. Jesteś wśród ludzi, może na imprezie, może na spotkaniu rodzinnym, wśród znajomych, a może po prostu przeglądasz dziesiątki wiadomości w swoim telefonie. Śmiechy, rozmowy, wspólne zdjęcia. Wszystko wygląda dobrze. A jednak gdzieś w środku czujesz coś zupełnie innego. Pustkę. Samotność. Jakbyś był otoczony ludźmi, ale nikt naprawdę cię nie widział, nie znał, nie rozumiał. I właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Jeśli ten temat już teraz porusza coś w tobie, zasubskrybuj mój kanał, zostaw komentarz i koniecznie zostań do końca. Tu rozmawiamy szczerze o emocjach, relacjach i tym, co naprawdę ważne. Dlaczego tak wielu z nas czuje się samotnych, mimo że nie jesteśmy sami? Mamy kontakty, relacje, pełne listy znajomych na Facebooku i obserwatorów na Instagramie. A mimo to, kiedy coś nas naprawdę boli, kiedy chcemy się otworzyć, kiedy pragniemy prawdziwego wsparcia, okazuje się, że nie ma nikogo, komu naprawdę możemy zaufać. Samotność w tłumie to nie mit. To cichy, coraz częstszy problem naszych czasów. Wydaje się paradoksalna, przecież mamy tak wiele możliwości kontaktu. Jesteśmy online dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ale właśnie to może być częścią problemu. Bo nie chodzi o to, ilu ludzi mamy wokół siebie. Chodzi o to, ilu z nich naprawdę nas zna. Ilu z nich byłoby przy nas, gdybyśmy zniknęli z sieci na tydzień. Ilu z nich zadzwoniłoby, bo coś w naszym głosie wydawało się nie takie jak zwykle. Wielu ludzi nosi w sobie głęboką samotność, choć z zewnątrz ich życie wygląda normalnie. Dobrze funkcjonują, pracują, mają rodzinę, znajomych. Ale wewnętrznie czują się niewidzialni, bo powierzchowne relacje nie karmią duszy, nie dają poczucia bezpieczeństwa. Nie tworzą przestrzeni, w której możesz być sobą, bez masek, bez pozowania, bez lęku przed oceną. Dlaczego tak się dzieje? Czasem wynika to z naszych wcześniejszych doświadczeń. Może zawiedli nas ci, którym najbardziej ufaliśmy. Może nauczyliśmy się, że lepiej nie odsłaniać się za bardzo, bo to boli. Może przez lata inwestowaliśmy czas w ludzi, którzy byli obok, ale nigdy naprawdę z nami. A czasem po prostu nie wiemy, jak budować prawdziwe relacje.
Dodajmy do tego media społecznościowe. Dają iluzję bliskości, ale często tylko pogłębiają dystans. Możemy mieć setki przyjaciół online, ale żaden z nich nie spojrzy nam w oczy, gdy będzie trzeba. Żaden nie zauważy, że coś jest nie tak.
Wiesz, co jest ciekawe? Nasz mózg reaguje zupełnie inaczej na rozmowę twarzą w twarz niż na pisanie wiadomości. Badania pokazują, że podczas bezpośredniego kontaktu aktywują się rejony mózgu odpowiedzialne za społeczne interakcje znacznie silniej niż podczas rozmów online. To dlatego komunikacja przez ekran, mimo że wygodna, nie daje nam tego samego poczucia bliskości. Brakuje w niej mimiki, tonu głosu, gestów, tych wszystkich subtelnych sygnałów, które budują prawdziwe relacje. Dlatego nawet setki wiadomości nie zastąpią jednej szczerej rozmowy przy kawie.
To naprawdę ciekawe. Niby jesteśmy bliżej ludzi, bo mamy z nimi łatwiejszy kontakt, a jednak jesteśmy dalej. I to w dodatku bardziej samotni. Rodzi się więc pytanie, co możemy zrobić, by wyrwać się z tej samotności, która boli najbardziej właśnie wtedy, gdy nie powinna, wśród ludzi? Po pierwsze, warto zatrzymać się i uczciwie przyjrzeć swoim relacjom. Kto tak naprawdę jest przy mnie? Kto zna mnie takim, jakim jestem naprawdę, z moimi lękami, słabościami, marzeniami? A z kim utrzymuję kontakt tylko z przyzwyczajenia, z grzeczności, z lęku przed ciszą? Przyznam się, że zawsze jak zbliżają się święta, to przychodzą do mnie wiadomości od osób, które normalnie nie odzywają się w ciągu roku. Wtedy wydawać by się mogło, mam tylu znajomych, którzy o mnie pamiętają, ale na co dzień nie mamy ze sobą kontaktu. Niektórych już nawet nie pamiętam, skąd znam. Po drugie, trzeba odważyć się na głębie, na rozmowy, które nie kończą się na co słychać, na pytania, które dotykają tego, co naprawdę ważne, i na bycie autentycznym, bez udawania, że wszystko gra, kiedy nie gra. Prawdziwa przyjaźń to nie coś, co po prostu się zdarza, to relacja, którą się buduje, cierpliwie, powoli, przez wspólny czas, przez zaufanie, przez gotowość, by być przy kimś nie tylko w jego sukcesach, ale i w upadkach. I wiesz co? Czasem wystarczy jedna taka osoba. Jeden człowiek, przy którym nie musisz niczego grać, który pamięta o tobie nie tylko wtedy, gdy coś od ciebie chce, który słucha, naprawdę.
Jeśli czujesz, że ten temat jest ci bliski, nie jesteś sam, nie jesteś sama. Naprawdę wielu z nas tak ma. I wielu z nas zaczęło powoli coś z tym robić. Zmienili swoje otoczenie. Zaczęli inaczej patrzeć na relacje. Odważyli się być szczerzy. Najpierw wobec siebie, a potem wobec innych.
Bo samotność w tłumie nie musi być twoją codziennością. Można z niej wyjść. Jeśli ten temat poruszył cię, zostaw komentarz. Napisz, czy też masz takie doświadczenia. I koniecznie zasubskrybuj kanał, bo już niedługo pojawi się więcej odcinków o relacjach, samotności, bliskości i o tym, jak zrozumieć siebie i innych.
Pięknie to powiedziałeś. Do usłyszenia w kolejnym materiale.